Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Spockster i dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania unboxing najnowszego PlayStation 4. Jest to zestaw z Killzone'em, dodatkowo jeszcze do tego był Assassin. Chcę pokrótce Wam pokazać, co tam oczywiście znajduje się w samym pudełku. Pokażę Wam również dwie gry, które zakupiłem. Jedna to jest Knack oraz Assassin's Creed Black Flag. Do tego jeszcze jest oczywiście Killzone w samym pudełku, tak? Więc może zaczniemy. Same pudełko prezentuje się moim zdaniem przyzwoicie. Tutaj macie z jednej strony, z drugiej są oczywiście jakieś tam rysunki, prezentacje innych gier, które w przyszłości wyjdą. Z boku na pudełku mamy opisane, co oczywiście znajduje się w samym pudełku. Jest to oczywiście konsola, są to słuchawki, jest to oczywiście pad DualShock 4, HDMI, kabelek, instrukcja, kabel od USB, no i tak jak wspominałem, sama gra. Dobra, może otworzymy. Pudełko idzie na bok. Niech to tutaj z tyłu świeci. Dobra. Teraz, żeby mi to tylko nie wypadło wszystko. No i mamy PlayStation. Może zaczniemy od tych po prostu mniejszych rzeczy. Padzik. No, jest naprawdę świetny. Jeśli chodzi o wykonanie, to moim zdaniem na pewno to jest najlepszy pad. Zresztą tutaj macie dla porównania stary pad i nowy pad. Ten naprawdę jest wykonany z lepszego materiału. To widać od razu na pierwszy rzut oka. Milszy w dotyku. Rączka przede wszystkim jest dłuższa samego pada. Triggery chodzą przyzwoicie. Analogi naprawdę chodzą świetnie. W porównaniu ze starym padem, no to naprawdę jest wielka różnica i jak tak dalej pójdzie, to może z piątką już zrówna się z padem od Xboxa. Touchpad, no też się prezentuje całkiem przyzwoicie. Zobaczymy, jak to będzie działać w grach. Krzyżak standardowo, nic się nie zmieniło. To jest ważny przycisk, oczywiście przycisk Share, którym w którym możemy wrzucać sobie filmiki do neta. Nagrywa on ostatnie 15 minut z rozgrywki i nagrywa on zawsze te 15 minut, więc nie trzeba właściwie go ani odpalać, ani nic z tych rzeczy. W tej kwestii na pewno jest to wygodniejsze niż z Xboxem, bo oglądałem tam kilka unboxingów z Xboxa i wypada on lepiej. Dobra, przejdźmy dalej. Co tu mamy? Książeczkę. No, powiem wam, ja ją przeczytam, coś tam sobie rzucę okiem, ale bądźmy szczerzy, kto w tych czasach czyta je. Myślę, że zobaczymy, <laughs> co to z nią będzie dalej. Tutaj jeszcze nam się coś chowa. Wyrzucimy to może tutaj na zewnątrz, żeby było mi wygodniej. I co mamy? To jest kabel HDMI, standardowy, szału nie ma. Kabel od zasilania. Kabel od ładowania naszego nowego padzika. I headset, słuchawki. Ja osobiście raczej wątpię, że będę go używał. Strasznie jest cieniutki, więc no nie wiem, może być ciężko tutaj z przeżywalnością jego u większości osób. Zobaczcie sobie sami, jakie to jest cieniutkie. <laughs> Próbuję trafić tutaj w kamerkę. No, prezentuje się fajnie, tak? No bądźmy szczerzy, no jakiś tam dodatek do tego jest. Jeśli ktoś nie ma słuchawek, to na pewno to jest plus. Dobra, przejdźmy dalej do, no tak naprawdę do głównej rzeczy, po której tutaj, jeśli w ogóle oglądacie ten filmik, to w tym celu tutaj jesteście. PlayStation, a tu jeszcze pod spodem jest, widzę, kolejna instrukcja w kilku językach, jakaś tam książeczka kolejna i sama gra z Killzone'em w polskiej wersji. Zaraz przejdziemy sobie może do gier, powiem co i jak, jak to będzie wyglądać na kanale, jeśli chodzi o prezentowanie. Rzucę już sobie to pudełko na dół i rozbrajamy nasze PlayStation. Mam nadzieję, że nie trafiłem wadliwe, bo różne rzeczy się czytało. Przegrzewanie się konsoli, problem z portem od HDMI po update'cie, tego typu rzeczy. No, miejmy nadzieję, że na darmo nie stałem. Dzisiaj kupiłem to z samego rana. Nie miałem ani żadnego zamówionego nic z tych rzeczy. Dobra.
Więc tak się prezentuje moje nowe PlayStation i pewnie też niebawem wasze. No na pewno jest ładne, tak? Wam pokazuję teraz przód samej konsoli. Dwa wejścia. Tutaj macie oczywiście na USB i na wejście od pada, kabla. Dalej, tutaj jest dioda, oczywiście pali się na niebiesko w tym miejscu po podłączeniu <laughs> i z tego co mi wiadomo na czerwono w momencie, kiedy się przegrzeje niestety. Miejmy nadzieję, że oczywiście się nie przegrzeje. Włącznik sam od PlayStation. Dotykowy, trzeba przyznać, czy nie jest to jakiś mechaniczny spuścik, tylko dotykowy. I tutaj jest tak samo do otwierania, wyrzucania płyty. Zobaczcie sobie, jak to wygląda z tyłu. Oczywiście standardowo wejście HDMI, wejście od głosu, zasilania, standardowe raczej, tak? I od oczywiście kabla do internetu. Więc tak się prezentuje nasze PlayStation. Połóżmy może je tutaj. I teraz jeszcze na chwilę wrócę do naszego pada. Bo jak mam być szczery, najbardziej podoba mi się pad. Uważam, że jest naprawdę świetny. W dotyku, jak będziecie mieli okazję go sobie podotykać, to polecam. Co to jeszcze z nowości jest? Głośniczek i też z tego, co słyszałem, jest to mikrofon. No zobaczymy, jak to działa. No, niektóre dialogi są puszczane przez ten głośniczek, już słyszałem to na żywo i wygląda to fajnie. Oczywiście ten przycisk share, wszystko tutaj się nie zmienia i nasza dioda, która się pali na różne kolory w zależności od kalibracji. Działa to również z kamerką. Kamerki niestety jeszcze nie zakupiłem. Myślę, że raczej nie ma jakichś ciekawych produkcji jeszcze na tyle, żeby wydawać pieniążki na to. I tak Paulina się troszkę zdenerwuje, ile wydałem. Dobra, czyli mamy padzika. Mamy samą konsolę. Przejdźmy do Killzona. Tym się strasznie szczycili na targach E3, na Gamescomie. Jeśli chodzi o grafikę, to jest podobno genialna i po prostu sprawdzimy to sami. Rozgrywka, tutaj fabuła raczej nie gra głównej roli, no bo bądźmy szczerzy, to jest FPS i tutaj szału nie będzie, jeśli chodzi o fabułę. Assasin's Creed jest u nas na kanale, możecie sobie obejrzeć z niego rozgrywkę, jeśli macie ochotę. Nie był nagrywany jeszcze z kamerką, ale jeśli chcecie oczywiście, to wam go polecam. Moim zdaniem jeden z lepszych asasynów. Bawiłem się świetnie, ponad 16 godzin rozgrywki podstawowej, a jeszcze jest wiele misji pobocznych.
I dalej Knack, który dostał słabe recenzje od tych pierwszych youtuberów i od niektórych czasopism, ale nie wiem, sprawdzę to sam, jak to wygląda. Ja lubię tego typu gry, mam nadzieję, że to będzie rzeczywiście jakieś coś ciekawego. I właściwie tyle. Teraz podłączę PlayStation i postaram Wam pokazać, jak wygląda sam start konsoli. Rejestracja, ściągamy update'y i omówimy sobie interfejs. Później może sobie coś zagramy. Pierwsza pójdzie tutaj, może zaczniemy od Killzone'a, potem coś nagram z Knacka, będę starał się to wrzucić i na tą chwilę to wszystko. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pójdzie łapka w górę, niekoniecznie w dół, chociaż w dół też są ważne. I tyle na tą chwilę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i widzimy się za 5 sekund. Cześć.